Cześć puzelki! Dzisiaj będzie w formie lekcji. Wytłumaczę Wam podstawowe oznaczenia w diagramach origami, jakie możecie spotkać, i pokażę, jak wykonać te najprostsze zgięcia, które, z którymi się najczęściej będziecie spotykać, analizując sobie diagramy. Dzięki temu będziecie sami mogli sobie rozczytywać diagramy, czy to znalezione w internecie, czy te stworzone przeze mnie, koślawo, ale przeze mnie. <laughs> Także bardzo Was zapraszam. Najbardziej podstawowym zgięciem jest zgięcie do wewnątrz, czyli zgięcie w tak zwaną dolinkę, które jest wklęsłe. Jest to zazwyczaj w angielskich źródłach będzie oznaczone jako valley fold i na diagramach będzie oznaczone linią przerywaną. Ja tutaj dodatkowo to koloruję i dodaję strzałkę. Strzałki nie, wszyscy, nie wszystkich są źródłach zaznaczane. Jeżeli będą strzałki, to też pamiętajcie, że mają one rozróżnienie między zgięciem wewnętrznym a zewnętrznym. Zgięcie do wewnątrz będzie miało zawsze pełny grot, czyli czarną strzałkę. Zgięcie, to jak każdy pewnie sobie wyobraża, do wewnątrz składamy tak, żeby nam wyszła taka dolinka, czyli takie wklę-, wklęsłe zgięcie. Tak, i to jest podstawowe zgięcie. Jest ono często stosowane, przy, żeby sobie oznaczyć linię pomocniczą, którą, do której później będziemy odmierzać inne, inne zgięcia. I często właśnie jest oznaczona taka strzałka, która idzie tam i wraca, lub strzałka, która ma dwa groty na końcu. To znaczy, że trzeba wykonać zgięcie i je otworzyć. Drugim podstawowym zgięciem w origami jest zgięcie na zewnątrz, czyli mountain fold. Zgięcie w górkę tak zwane, które często ktoś pisze zgięcie w górkę, to mnie po prostu trafia. Wolę używanie zgięcia na zewnątrz albo wypukłe zgięcie. Jest to zgięcie odwrotne do zgięcia wewnętrznego, czyli tak jakby zginamy kartkę na zewnątrz. W materiałach jest ono, przyjęło się, że jest ono oznaczone linią kropka, kreska, kropka, kreska. Więc jeżeli będziecie mieć gdzieś taką linię, to wiecie, że musicie zrobić zgięcie do tyłu. Tak samo jak przy zgięciu do wewnątrz jest często od razu rozkładane, czyli taka strzałka, która powraca. I pamiętajcie, że jeżeli będziecie mieć strzałki narysowane też na tym modelu, to zgięcie na zewnątrz będzie miało pusty grot.
No, a najprostsze wykonanie. Jeżeli jest możliwe, odwróćcie sobie kartkę po prostu i złóżcie na pół. Jeżeli niemożliwe to będzie, to musicie jakoś sobie kombinować z reguły wtedy już model trzymając w powietrzu czy coś takiego i wtedy nam wychodzi takie, taka górka. Kolejne dwa zgięcia też są bardzo do siebie podobne. Jedno jest odwrotnością drugiego. Pierwsze y, często jest nazywane wgięciem do wewnątrz, gdyż w, w, jakby wkładamy warstwę papieru w kieszonkę, którą mamy, czyli wginamy ją do środka, tak jakby do, do, do modelu. Y, często możecie spotkać też nazwę odwrotne zgięcie do wewnątrz, czyli inside reverse fold. Jest to tłumaczenie dosłowne z angielskiego, ale w polskich, w polskich źródłach częściej będzie spotykać, spotykać wgięcie do wewnątrz. Jest to jakby kombinacja zgięć wewnętrznego i zewnętrznego, bo mamy, robimy zgięcia przez dwie warstwy, z czym jedną warstwę zginamy do wewnątrz, a drugą do zewnątrz. Możecie sobie zrobić zgięcie pomocnicze oczywiście, które Wam pomoże, jeżeli nie, nie jesteście w stanie sobie tego ogarnąć. Otwieramy model i wginamy po prostu do, do wewnątrz, tak żeby powstało takie zagięcie. Czy coś widać na tym? Więc ten dzióbek po prostu nam się odwrócił i się i wszedł do wewnątrz modelu. Dlatego się nazywa wgięcie do wewnątrz. Drugie zgięcie odwrotne, czyli odwrotne zgięcie na zewnątrz, wygięcie na zewnątrz, czyli outside reverse, bla, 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 outside reverse fold, yy, polega na tym, że nie wginamy tego naszego czubka do wewnątrz, czubka, yy, wierzchołka, do wewnątrz modelu, tylko na zewnątrz. Możemy też sobie zrobić zdjęcie, zgięcie pomocnicze. Tak. Po tej linii będziemy zginać go na, model na zewnątrz. Yy. Bardzo pomocne jest otwarcie modelu. Często, często trzeba sobie pół modelu otworzyć, żeby wykonać to zgięcie. Hmm. Widzicie? Ta warstwa papieru nie jest wewnątrz modelu, tylko na zewnątrz. Dlatego to się nazywa zgięcie zewnętrzne. Odwrotne zgięcie na zewnątrz.
Kolejnym symbolem jest taka podwójna strzałka, która oznacza, że jakiś fragment mod- modelu musimy wyciągnąć ze środka, wyciągnąć na zewnątrz. Tutaj zobaczcie, mamy, mamy wgięcie zrobione i żeby zrobić pull, wyciągamy tą war- warstwę na zewnątrz. Po prostu otwieramy ten model. To może być bardziej skomplikowane zgięcie, które należy wysunąć jakąś warstwę, która jest gdzieś schowana i to z reguły jest opatrzone komentarzem. Kolejnym bardzo często spotkanym symbolem będzie taka, taki czarny dzióbek, który oznacza push in, czyli wepchnięcie papieru do środka, odwrotność pulla, czyli pociągnięcie, wyciągnięcia warstwy. Tak tu jest wepchnięcie do środka. Z reguły jest podana linia pomocnicza, którą sobie można w jakiś sposób zrobić lub w wcześniejszych krokach była wyznaczona. I jest potem tylko oznaczenie, że należy to wepchnąć do środka. Jest to bardzo podobne do wgięcia do wewnątrz, z tym, że tutaj może się okazać, że jest trochę bardziej skomplikowana warstwa do włożenia. Tak jak w tamtym przypadku wyginaliśmy wierzchołek, tak tutaj wginamy całą warstwę po prostu w, do środka modelu. Czyli wepchnięcie tak, tak, tak zwane. <clears throat> Bardzo ważnym symbolem jest y, oznaczenie powtórzenia. Często się zdarza, że powtarzamy ileś tam kroków, czyli na przykład będą tam cyferki, na przykład od trzeciego do czwartego kroku należy powtórzyć, y, lub będą dwie strzałki, czyli należy powtórzyć dwa razy po ostatni krok, lub trzy, jeżeli jest więcej tych strzałek, to trzy razy, jeżeli jest oznaczenie, które kroki, to, to należy wykonać więcej tych powtórzeń. Jak tutaj widzicie, że mamy powtórzyć raz z prawej strony i dwa razy z lewej strony, bo mamy dwie warstwy z lewej strony, tak? Które nie złożyliśmy wcześniej. Więc to znaczy, znaczy tak, tak są oznaczone powtórzenia. Czasami się zdarza tak, że niektóre zgięcia trzeba wycofać, bo na przykład były zrobione po to, aby wyznaczyć jakąś linię pomocniczą, na przykład tam jedną trzecią albo coś takiego długości. Jest to, czyli otwarcie, rozłożenie, cofnięcie zgięcia, czyli normalnie cofamy ostatni, ostatni, ostatni krok, chyba że są napisane tam cyferki, które oznaczają, ile kroków mamy wycofać lub które kroki mamy wycofać. Także to jest takie najprostsze po prostu wycofanie ostatniego ruchu. Tak, lub otworzenie, jeżeli każą otworzyć model cały czy coś.
Często się spotkacie z potrzebą odwrócenia modelu i mamy dwa sposoby odwracania modelu. Jedno to jest obrócenie o kąt, a drugie to odwrócenie na drugą stronę. Obrócenia o kąt z reguły są oznaczane z taką strzałeczką w kółku. Często są podane też stopnie, o ile jeżeli nie obracamy standardowo o dziewięćdziesiąt stopni, na przykład tylko czterdzieści pięć, to, to będzie napisane po prostu, że o czterdzieści pięć stopni. Jeżeli nie jest napisane, to często trzeba sobie to gdzieś wywnioskować z kolejnego kroku, po prostu jak jest ułożona, ułożony model. Drugą sprawą jest odwrócenie na drugą stronę, czyli taka strzałka takiego zawijasa. Jest to odwrócenie po prostu modelu na drugą stronę, jeżeli tu byśmy mieli na przykład złożony ten nasz model w sposób w romba już. Także odwrócenie na drugą stronę polega na odwróceniu po prostu kartki tyłem do przodu. Też czasem się może spotkać, że jeżeli model jest składany z dwóch kolorów i jest to istotne, będziecie mieli oznaczenie na początku, w jaki sposób jest ułożona kartka w pierwszym kroku, czyli kolorem do góry lub kolorem w dół. Albo głównym kolorem w dół, albo, albo kolory po prostu będą podane. Więc to te, też jest takie oznaczenie, które czasami może um, umknąć, bo wygląda tak niepozornie, a znaczy właśnie jak należy sobie za-, usytuować kartkę na początku składania naszego modelu. Przytrzymanie, czyli hold, jeżeli w którymś momencie na przykład będziemy mieli przytrzymać model, będzie takie małe kółeczko, znaczy, że tam trzeba złapać model i ewentualnie gdzieś dodatko-, dodatkowa akcja, czyli pociągnięcie, przerwanie i tak dalej. W origami nie powinno się używać nożyczek, jednak są modele gdzieś tam ikebany i jakieś kirigami, gdzie, gdzie tam te linie, linie przerywane będą oznaczone. Z reguły są oznaczone, będą oznaczone nożyczkami lub będzie napisane, że tu przetnij czy coś takiego, rozerwij. Yy, ja Wam zawsze będę nożyczki rysował i będziecie widzieli, że to jest linia, po której należy ciąć, rozerwać i tak dalej. I ten dziwny taki ostatni symbol, często się możecie spotkać, że jest potrzeba nadmuchania modelu, czyli nadania mu takiego trójwymiarowego kształtu.
I nie zawsze chodzi o dmuchnięcie, chodzi właśnie o takie nadanie takiego modelu przestrzennego. No tutaj możemy próbować tutaj dmuchać w tą dziurkę, ale jednak myślę, że dmuchanie nie pomoże, żeby napompować ten model, dlatego często można złapać za skrzydła po prostu i w ten sposób zrobić tutaj poduszkę powietrzną przez pociągnięcie za skrzydła i wtedy nam się tutaj robi taka ładna poduszka właśnie. No i dotrwali, dotrwaliście do końca. Yy, mam nadzieję, że Wam się to przyda i będziecie stosowali te, będziecie wiedzieli po prostu już, jak sobie czytać diagramy. Znajdziecie sobie jakiś prosty model na pewno w internecie i już będziecie wiedzieli po prostu, jak go poskładać. Nie będziecie się zastanawiać, czy to zdjęcie jest na zewnątrz, na wewnątrz, to wewnątrz, jak to złożyć, jak to obrócić. Tylko już yy, będziecie to umieli. W razie potrzeby pod filmikiem będziecie mieli, macie link do, do, do P D F-a po prostu z, tym, z tą ściągą, jakbyście potrzebowali. Yy, jest tam też yy, diagram żurawia, tego najprostszego, trzepoczącego skrzydełkami, więc jeżeli czujecie się na siłach, siłach, możecie spróbować sobie go złożyć, a pewnie filmik instruktażowy będzie wkrótce. Jeżeli napotkacie jakieś trudności, to zapraszam na, na kolejny filmik. Postaram się go jak najszybciej wrzucić. No, a teraz się z wami żegnam i życzę miłego układania. Pa!